Płonące siodła Mela Brooksa. Komedia genialna, naprawdę widziałem ją, o ja cię pierdyliard razy i będę jeszcze pewnie oglądał z 250 tysięcy razy, bo uwielbiam tenże film. Jest to według mnie, jeżeli nie najlepsza parodia, jaką kiedykolwiek nagrano, to jedna z najlepszych. Fabuła jest bardzo intrygująca. Otóż jeden gubernator, magnat, chce zarobić oczywiście na tym, że będzie kolej. Tak, wiadomo, to jest western, parodia western, że będzie kolej puszczona przez jedno z miast, ale okazuje się, że no, musi wykupić jakoś tamte pola, tamte rzeczywiście lokalizacje i jak to najlepiej zrobić i najtaniej wypłoszyć ludzi z tamtego miasta. Miasto się nazywa Rock Ridge. No i postanawia umieścić czarnoskórego szeryfa, bo to rzeczywiście wtedy się tak nie miało prawa zadziać. No i tutaj jak najbardziej jest cały, tutaj się po prostu zaczyna dziać grubo, naprawdę. Jeżeli myślisz, że widziałeś wszystko, no to nie, nie tym razem. Rzeczywiście Mel Brooks, który miał ogromne problemy, jeżeli chodzi o produkcję tego filmu, bo bardzo często w tym filmie jest używane słowo, no i teraz nie mogę powiedzieć, bo tutaj algorytm nie puści, słowo na CZ, prawda? No w polskim języku CZ, w angielskim na N, określające osobę tutaj właśnie naszego szeryfa. I z tym było najwięcej problemu i <laughs> jak sam zresztą napisał po premierze, że ludzie, którzy najbardziej byli na to wkurzeni, zdenerwowani, jak tak możesz tyle mówić, to były osoby koloru białego. Osoby o innym kolorze skóry. Nie no, my wiemy, czemu tak powiedziałaś i to rzeczywiście w tym kontekście to jak najbardziej się udaje. Tym bardziej, że współscenarzystą tego filmu był Richard Pryor, znany bardzo komik, który miał wystąpić w tymże filmie, ale o tym za chwilę. Fabuła naprawdę, ogólnie wiemy, o co chodzi dokładnie. Tak jak mówiłem, nasi mieszkańcy będą walczyli z gubernatorem. Zrobią to właśnie przy pomocy albo dzięki pomocy właśnie szeryfa, a także Waco Kida. W rolę Waco Kida wcielił się Gene Wilder, który nie był pierwszym wyborem, ponieważ panowie no, współpracowali już wcześniej, w sensie Mel Brooks i Gene Wilder. I akurat Gene Wilder bardziej był zainteresowany rolą gubernatora. Gubernator Lapetomain się nazywa. No ale Mel Brooks powiedział: nie, nie, stary, stary, Waco Kid, ale... Dobra, nieważne, nie macie. W takim razie nie macie. No i zatrudnił do roli Waco Kida aktora, który się nazywał się Gig Young. Właśnie tu mam ściągawkę z IMDb. No tylko się okazało, że jest jeden problem, ponieważ pierwszą sceną, którą kręcili z aktorem, to jest ta, kiedy Waco Kid budzi się u siebie w celi, wisi z łóżka, wchodzi szeryf i pomaga mu wstać. No i pierwszego dnia kręcenia sceny, w której pijany Waco Kid wisi na pryczy i pyta, czy Bert jest czarnoskóry, Young ujawnił, że rzeczywiście był pijany i od lat miał problemy z alkoholem i doznał fizycznie załamania.
Według Mela Brooksa pierwszego dnia zdjęć powiesiliśmy go do góry nogami w celi, a z jego ust zaczęła wypływać zielona substancja. Agent Younga próbował go bronić, wyjaśnić, że jest zdrowiejącym, niepijącym alkoholikiem, na co Brooks odpowiedział, że tak naprawdę jeszcze nie wyzdrowiał. Brooks wstrzymał produkcję na jeden dzień, a Gene Wilder przeleciał przez cały kraj, aby przejąć rolę Younga. Tenże oczywiście postanowił zaskarżyć Warner Brothers za złamanie kontraktu. Oczywiście nic z tego nie wyszło. No i Gene Wilder wcielił się w rolę Waco Kida. Problem był, bo te jego włosy takie cudowne właśnie, prawie takie ładne jak moje, albo moje takie ładne jak jego. Rzeczywiście były zabawne, ale zrobił to dobrze. Rzeczywiście wcielił się w tę rolę świetnie, cudownie. No nie jest to, jak mówiłem wcześniej, jedyna kolaboracja i nie ostatnia pomiędzy tymi dwoma dżentelmenami, bo jeszcze oczywiście producenci, między innymi, a także młody Frankenstein. Także jest całkiem, muszę przyznać, całkiem sensownie. Cleavon Little wcielił się właśnie w rolę Berta, szeryfa Berta. Jak już mówiłem wcześniej, Richard Pryor miał być szeryfem i właśnie jego Mel Brooks sobie uwidział i chyba to byłaby pierwsza kolaboracja pomiędzy panami Wilder oraz Pryor. No wiadomo, że później były jeszcze trzy inne, bo to było jeszcze Nic nie widzę, nic nie słyszę, Stir Crazy i tej trzeciej oczywiście w tym momencie nie pamiętam. Napisz mi w komentarzu, jeżeli sobie przypomnisz, ale motyw był taki, że rola Berta była przeznaczona dla Richarda Pryora, jednak ze względu na jego kontrowersyjne stand-upy, on w swoich stand-upach, jeżeli nie widziałaś, to on leci po wszystkim. Naprawdę tematów, słuchaj, to są lata, koniec 60., początek 70., a dla niego nie ma świętości. Oraz jego walkę z narkotykami i alkoholem Mel Brooks nie mógł zapewnić finansowania projektu z Pryorem w tej roli. No krótko mówiąc, chciał, idzie do, powiedzmy, do instytucji, która mówi, dobrze, kto występuje? Pryor. Uuu, nie, rzeczywiście, bo on ma złą opinię, ludzie nie pójdą na film, ponieważ on jest taki, a nie inny. Został więc współautorem scenariusza, a Clifton Little zagrał Barta. Pryor zagrał później w innej zachodniej komedii Adios Amigo. Jednak według wywiadu z Gene'em Wilderem z 2013 roku zmiana obsady była wynikiem tego, że Pryor skontaktował się z Brooksem telefonicznie podczas produkcji i poinformował Brooksa, że jest w Cleveland. I nie mam pojęcia dlaczego ani jak tam się znalazłem. To rzeczywiście mówi chyba wszystko na temat Richarda Pryora w tamtym okresie. No, nie udało się tym razem, żeby tak było. Film przełamuje bardzo wiele stereotypów i bardzo rzeczywiście rzeczy robi po raz pierwszy. Słynna scena pierdzenia przy ognisku. Mel Brooks się zastanawiał wiele razy, mówi, jak to jest, że właśnie głównie, no, powiedzmy kowboje w dawnych czasach, w filmach przynajmniej tak było, siedzieli przy ogniskach, jedli fasole, no i nigdy tego nie było. To będzie świetna sprawa, świetny motyw. Inna sprawa, kiedy Mongo <laughs> Wjeżdża do miasta, no i wchodzi do salonu i chce wchodzić do salonu i bodajże jeden z mieszkańców, który siedzi na koniu, mówi, tam nie możesz wejść do tego salonu. No to w tym momencie on bierze i uderza, no bardzo mocno rzeczywiście do tego stopnia, że nokautuje tego konia, on leży tam na ziemi. To było pierwszy raz wykonane. I sam Mel Brooks po latach w wywiadzie powiedział, że gdybyśmy dzisiaj ten film mieli zrobić, nie powstałby. Nie ma takiej opcji. Przede wszystkim, ponieważ śmiejemy się z wszystkich. Słuchaj, tam nie ma naprawdę, na prawo i na lewo. Nawet jest ta scena, kiedy nasz gubernator rekrutuje złoli i tutaj pojawiają się wszyscy. Naprawdę, od tych panów w białych, szpiczastych czapkach, po jakichś żołnierzy niemieckich, meksykańskich gringos i tak dalej, i tak dalej. Kogoś, kto po prostu uwielbia żuć gumę i jak tam było, i pędzić stado krów przez Watykan. No po prostu różne rzeczy po prostu były w tym filmie. I no, głównie chodziło też o słowo na CZ, jak już mówiłem wcześniej, którego ludzie się obawiali. Mówi Mel Brooks, teraz tego słowa nawet w dobrym kontekście nie możesz powiedzieć, więc to już w ogóle nie ma takiego znaczenia. Chociaż drugie, czy jest dobry kontekst. No jeżeli rzeczywiście to się wpisuje w historię, a w filmach Mela Brooksa to akurat bardzo się wpisuje w takową. I tutaj śmiejemy się z tych, śmiejemy się z upodobań. To, czy ktoś lubi kobiety, czy mężczyzny, wszyscy dostają porówno. Nie to, że wiesz, tylko tutaj, nie, wszyscy jak najbardziej dostają po łbie, ale się udało. Udało się dlatego tylko z jednego powodu, ponieważ Mel Brooks zapewnił sobie tak zwany final cut, czyli on mógł decydować, jak ten film będzie wyglądał, zanim trafi do kina. Nie to, że przyjdzie jakiś producent, jakiś szef z Warner Brothers, powie mu: Mel, usuń to i to i to. W ogóle tak się stało, kiedy pokazał film szefom wytwórni. Nic, nikt się nie śmiał. Oni mówią, nie, nie, ten film wycofujemy, wpiszemy go jako stratę, co akurat ostatnimi czasy bardzo często się Zaslavowi zdarza, że film walnymi, ale puścili ten film, Mel Brooks puścił ten film zwykłym pracownikom, rozśmiali się do rozpuku, wtedy szefowi zobaczyli, ok, jest w porządku, ale tu masz listę, lista w ogóle cała taka ogromniasta lista, mówi, tu masz listę tego, że czego, co musisz zrobić, co musisz usunąć. Mel Brooks, dobrze, dobrze, po czym wyszedł przez drzwi do korytarza, dziękuję bardzo, ja mam tak zwany final cut i po wszystkiemu. Film kosztował 2 miliony 600 tysięcy dolarów, więc ogromne pieniądze. I w trakcie swojej kinowej podróży, no przez lata, wiadomo, że nie na dzień dobry, zarobił ponad 120 milionów. Więc policz sobie, to są ogromne rzeczywiście pieniądze. Udało się to dosyć fajnie zrobić. Film, jak już mówiłem wcześniej, parodiuje wiele rzeczy i to jest jego moc, że tutaj się nie boimy, naprawdę nie boi się Mel Brooks żadnych tematów. Sam pojawia się w dwóch rolach w sumie.
Źle powiedziałem, bo Lapeto Main to jest gubernator, ale właśnie tym Lapeto Mainem jest Mel Brooks, a mamy Hediego Lamara, który tam jest powiedzmy jakimś urzędnikiem niższego szczebla, to właśnie on jest tym całym złolem, a Mel Brooks po prostu jest tutaj głupkiem, który gdzieś tam sobie po prostu jest na stanowisku zwykłym politykiem, który nie ma nic wspólnego, ale pojawia się również jako wódz Indian w jednej ze scen, w jednej z retrospektyw. Pojawia się tutaj również. Można powiedzieć, a co to jakaś komedia w ogóle jest, co to się dzieje, ale film zarobił 3 nominacje do Oscara w czasach, kiedy Oscary były przyznawane nie najbardziej rozreklamowanym filmom, tylko najlepszym filmom. Te 3 nominacje to dla aktorki drugoplanowej, czyli dla Madeline Kahn za rolę Lili von Shtupp. Lili von Shtupp, no to jest parodia Marleny Dietrich. Tak naprawdę każda postać tutaj jest parodią czegoś, kogoś lub jakiegoś wydarzenia. I rzeczywiście udało się to jej pięknie, fajnie, fajnie sparowała, począwszy od piosenki do aż po akcent skończywszy. No to jest to coś pięknego. Zresztą Madeline Kahn to jest stała bywalczyni, jeżeli tak można powiedzieć, filmów Mela Brooksa. Tak się jakoś udało, że sam Mel Brooks powiedział, ona byłaby największą aktorką świata, byłaby największą diwą operową, gdyby powiedzmy miała choć trochę wredności w sobie, że tak powiem, była trochę butna, potrafiła tupnąć stopą, powiedzieć nie, ja chcę tak. Ona po prostu była najmilszą osobą na świecie, jaką znałem i akurat się tak to zdarzyło. Druga nominacja do Oscara to montaż, za montaż filmu, a trzecia była za piosenkę, czyli Blazing Saddles, muzyka, tekst tej piosenki to oczywiście Mel Brooks. W ogóle człowiek, kiedy poszedł do faceta, mówi sobie, nagrasz mi piosenkę, bał się, że on odmówi, powie, że nie, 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 bo to jest jakaś komedia, jakaś parodia, więc powiedział, że to jest do dramatu wojennego, historycznego, westernowego, takiego poważnego. No i okazało się rzeczywiście, że jest moc. Film jako parodia działa w każdym aspekcie, bo czy to, że tak powiem, śmiejemy się z gatunków, jakim jest western, czy śmiejemy się z zachowań kulturalnych, czy rzeczywiście już wychodzimy poza ramy tego filmu i w pewnym <laughs> momencie wychodzimy ze studia filmowego, westernowego po to, żeby się wbić na inny plan, gdzie jest kręcony kolejny film. Więc rzeczywiście śmiejemy się ze wszystkich, I pamiętaj, jeżeli obrażają cię żarty, no powiedzmy o gejach, jeżeli obrażają cię żarty z koloru skóry czy z religii, nie oglądaj tego filmu. Nie oglądaj, bo rzeczywiście będzie do skóry rzeczywiście ci ten film przypiecze, będziesz obrażona, obrażony, bo tutaj Mel Brooks, jak mówiłem, nie bierze zakładników, nie ma dla niego świętości i śmieje się z wszystkich. Ale jeżeli masz dystans do takich rzeczy, jeżeli widziałeś, znasz, lubisz, Młodego Frankensteina, Kosmiczne jaja chociażby, a może rzeczywiście tylko kojarzysz Robin Hooda, mężczyźni, faceci w rajtuzach, no to jak najbardziej to jest film dla Ciebie. Jak to jest film dla Ciebie, to udostępnij go. Udostępnij tę recenzję na swoich mediach społecznościowych. Tak tutaj jeszcze patrzę, aha no, Mel Brooks, który oczywiście wyreżyserował ten film, nie był pierwszym wyborem, to się bardzo często zdarza. Pierwszym wyborem na reżysera był Alan Arkin. Wtedy właśnie w rolę Berta, czyli szeryfa, miał się wcielić James Earl Jones, czyli znany wszystkim oczywiście Darth Vader, między innymi czy tam chyba Mufasa bodajże z Króla Lwa, no ale też oczywiście wiadomo, że występował i w Conanie i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo oczywiście tych wszelkiego rodzaju filmów się pojawia. Tutaj oczywiście mam ściągawkę, więc patrzę, o czym jeszcze muszę powiedzieć. Mimo tego, że Mel Brooks miał ostatnie słowo co do wyglądu filmu, kilka scen wylądowało w koszu. Kilka oczywiście scen też powstało, bo słynna scena, jak już mówiłem wcześniej, pierdzenia przy jedzeniu fasoli, to akurat Mel Brooks z montażystą stworzyli ją dźwiękowo oczywiście już w postprodukcji, w studiu montażowym, ale była jedna ze scen, którą Mel Brooks uznał, okej, chyba tutaj rzeczywiście przegięliśmy trochę, trzeba ją usunąć. Kojarzysz może, jest scena, bo to jest film dokładnie sprzed 50 lat, który omawiam teraz. Jest scena, kiedy Lili von Shtupp namawia szeryfa Barta, żeby przyszedł do niej po występie. No i on idzie no i do jej garderoby, gaśnie światło. No i w pewnym momencie Bert mówi do niej, przepraszam, czekaj, muszę sprawdzić, żeby dokładnie powiedzieć, nie chcę cię martwić, moja pani, ale zsiesz moją rękę. No więc wiadomo, że w tym momencie Mel Brooks powiedział, to już troszeczkę za dużo, to już troszeczkę rzeczywiście za dużo, za dużo, za głęboko. Te filmy, wróć, te sceny, może na przykład kiedy masz już DVD, w ogóle DVD i sam film jest dostępny na Amazonie, wrzucę Ci link w opisie, także przy przypiętym komentarzu możesz sobie zobaczyć. Te rzeczy są, te wycięte sceny są dostępne właśnie na DVD, możesz sobie je spokojnie zobaczyć. Nie jest tego mnóstwo, nie jest tego całe mnóstwo, ale jest rzeczywiście kilka scen, które Mel Brooks powiedział, no nie, póki co publiczność na ten film nie jest gotowa. Film, jak już mówiłem, spodobał się krytykom, Oscary, spodobał się widowni, miliony zarobione, no i nie, kontynuacji nie miało być, bo Mel Brooks co prawda wiele razy wrzucał na przykład, że będzie Historia Świata część druga, że będą Kosmiczne Jaja część druga, ale on to zawsze robił, Faceci w rajtuzach część druga, ale on to zawsze zrobił po prostu na jajo, udawał, że a proszę bardzo, może coś takiego będzie, ale nigdy tego nie było. Film ma ogromne znaczenie, oprócz tego, że parodystyczne, ale i kulturowe, bo pokazał, że można pewne zjawiska, pamiętam, to są lata 70., naprawdę przełom Jeżeli chodzi o kulturę, no w Ameryce, tak, o emancypację kobiet, o walki rasistowskie i tak dalej, i tak dalej. I kiedy tworzysz taki film, który wpisuje się idealnie w kontekst kulturowy, no bo to też trzeba przyznać, Mel Brooks jest genialnym, właściwie był genialnym, bo już nie tworzy filmów, jeszcze cały czas żyje, już ma prawie 100 lat, ale rzeczywiście nie tworzy już filmów, był genialnym obserwatorem naszego świata, potrafił idealnie te wszystkie rzeczy wyłuskać i wiesz, zawsze jest ta cienka czerwona linia, on ją spokojnie potrafił iść po niej, balansować i nie przekraczać, bo to, że tam ktoś napisał, że o proszę bardzo, że ten film jest taki, a nie inny, no ale on dobrze wiedział, że takie będą głosy, dobrze wiedział, że większość ludzi, tutaj jak robisz, teraz jak robisz film i on zarabia z budżetem 2,6 miliona, zarabia 120, to jest wielki sukces, a tu mówimy o czymś, co się działo 50, dokładnie 50 lat temu, bo ta recenzja jest nagrywana w 2024, no to rzeczywiście musisz mieć pomysł. W ogóle był taki był zabawnie, że kiedy film został wypuszczony, tam w 74, wszystko w porządku, zarobił mnóstwo kasy. Rok później okazało się, że wtedy, kiedy ten film był wypuszczony, rok do roku oczywiście, nie było żadnego wielkiego hitu, więc studio stwierdziło, ok, to my wypuścimy ponownie Płonące siodła do kin. Oczywiście wtedy już ludzie wiedzieli, co to za film, więc szturmem poszli do kas kinowych. Film zarobił wtedy jeszcze więcej, jak już mówiłem wcześniej, jeszcze więcej pieniędzy. Film działa na wielu poziomach, jak już mówiłem, jest świetny kontekst kulturowy, genialna, naprawdę genialna parodia, co jak co, ale Mel Brooks nie tylko robił parodię, bo chociażby Producenci to nie była parodia, Być albo nie być to też nie była parodia, co prawda tam tylko występował, ale miał jeszcze inny wpływ, ale nie reżyserował, ale głównie to robił, no, nabijał się z kina gatunkowego i tutaj za westerny się zabrał świetnie. Tak nawet chyba zastanawiam się, czy nie zrobić takiego właśnie cyklu i nie omówić wszystkich filmów Mela Brooksa, no bo to wiadomo, że jeszcze jest Młody Frankenstein, jest jeszcze Nieme kino oczywiście, Wampiry bez zębów, bodajże Dracula Wampiry bez zębów, z Leslie Nielsenem jest Robin Hood, High Anxiety, Lęk Wysokości, bodajże taki jest chyba polski tytuł. Chyba rzeczywiście zrobię taką serię i omówię wszystkie filmy Producenci, ale tylko tą oryginalną wersję, bo to, co później było zrobione wiele lat później z Matthew Broderickiem, to nie, dobra, nie mówimy o tym. W każdym razie, czy Płonące siodła to najlepsza parodia na świecie? Wydaje mi się, że to jest czołowa, nie dziesiątka, czołowa piątka najlepszych parodii na świecie. Chociaż pewnie w tej piątce znajdą się ze trzy Mela Brooksa, ale naprawdę bardzo dobrze ten film jest skomponowany, zrobiony. Prawie wszystko, co w tym filmie widzisz, wydarzyło się naprawdę. W mniejszym lub większym stopniu. Nawet ta scena Głupia scena, kiedy szeryf Bart celuje sam do siebie z pistoletu, również się wydarzyła. Mel Brooks nie był z tego dumny, ale powiedział, że wiele, wiele lat temu, jak był gówniarzem, to z apteki, tak, wtedy były w aptece sprzedawane cuksy, ukradł cuksa oraz pistolet na wodę. No i kiedy <laughs> sprzedawca to zobaczył, on wziął ten pistolet na wodę i zaczął celować do sprzedawcy, a sprzedawca to ojej, o nie, chyba walnął łapą w mikrofon, ojej, o nie, i uciekając tym pistoletem na wodę go steroryzował, więc ta scena również się naprawdę wydarzyła. Zdarza się jak najbardziej, więc muszę Ci ten film polecić, nie ma innego wyjścia. Moja cena jest oczywiście na Filmwebie, możesz sobie sprawdzić, zobaczyć, jak ten film się ogląda i no, nie zestarzał się. 50 lat minęło, nie zestarzał się. Ktoś może powiedzieć, że teraz się inaczej gra w filmach, teraz się rzeczywiście inaczej robi filmy. Tak, inaczej się robi filmy, bo gro filmów Mela Brooksa, które były robione kiedyś, no teraz by nie miały możliwości, teraz byśmy już ich nie dostali, no ale to akurat nie tylko produkcja Mela Brooksa, to więcej jest takich twórców, którzy kiedyś kręcili kino inne, fajne, cudowne, niesamowite, nie tylko komedie, ale również kino gatunkowe, a teraz to po prostu czas, czas, czas. Dzień dobry, to ja, wasz cenzor i dżentelmen od poprawności politycznej, ten scenariusz nigdy nie powstanie. Tak to niestety ma miejsce przy okazji, no, bardzo wielu produkcji. A tutaj jak najbardziej, tutaj znajdziesz więcej recenzji komedii. Jedne lepsze, inne gorsze, ale ogólnie tak, są zabawne.